Indika, sativa i hasz na doklejkę. W bibułę kręcę i pressure znika. Młody nieświeżak w tych specyfikach. Nie samosiejkę, chcę ładnego szczyta. Chcę się nastukać, tutaj dosyta ciebie dym z elektryka. W kanapę wgniata, ja z bratem tymczasem. Od rana chill out i zaraz tu wjeżdża hiszpański szatan, repetuje hita. On blady jak ściana, ale rozumiemy się, koleżko, bez słów. Komunikacja zawodzi jak w NASA, a w szczególności po czwartym wiaderku. Witam cię w świecie hejzów, pisanych wersów. Szanuję zieleń, szanuj dostawcę. Wśród konsumentów milion patentów. W nocy jarałem żarówek na klatce.
Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, rąko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, rąko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, a ja znowu mam gastro, palę to światła gasną.
Nie wróciłeś czy pojechałeś dzisiaj?
Nie, wróciłem, ale pojechałem znowu.
No i dobrze, w takim razie życzę miłego dnia, pozdrów młodego, pozdrawiam cię, trzymaj się w kontakcie.
Wzajemnie, ziomal, trzymaj się, pozdro.
Dziś smażymy lolki z koleżką, klimat chełmski. Na początku zwrotki już się skończyły bledki. Małolacik biegnie, dziś będzie grubo palone. W podziemiu rap tętni, kopci się topki zielone. Pojebany system ściga po złości, to chore. Na własny użytek to i tak ilości spore. Zioło codziennie palę, w płuca bucha biorę. Wiesz co to urządzenie zwane bulbulatorem? Nie namawiam, ziomek robię, blanta puszczam go w obieg. To sakralna chwila powiek, w moment podnieść nie mogę. Piję wodę i fantę, od dziś w ogóle nie tańczę. Biorę się za zdrowie i na sportowo latam se. Masz w planie szukanie afer, latanie jak dzikie zwierzę. Ja na lodówkę szaber i na kanapie poleżeć, nagrać ziomalem kawałek. Wszystko zgodnie z planem, przybyłem, zobaczyłem, zajarałem.
Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, rąko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów, A ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, stronko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów. A ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Witam cię w moim mieście, tutaj wciąż płonie lolek. Nieważne czy to środa, poniedziałek czy wtorek, z kunem ujebane palce. Pęka kolejny worek, leci za dychą dycha. Nabij mi korek, bo po wczorajszym zdycham. Dziś muszę się najarać, na bok stawiam browara. Wszystko gitara, jest pięknie. Podaj mi bletkę, to skręcimy rakietkę. Pierdolniemy se w płuco, niechaj zagości klimat. U nas jest pięknie, koleżcy jak rodzina. Chodzę na erany także, ledwo się trzymam. Amsterdam hardcore, w płucach mam Campton. Kalina hasło, trzy i pół, bo ja ziomuś nie wiem co. Palę to światła gasną, pali to całe miasto. Bo ja ziomuś lubię to. Zieleni smak, ty znasz to, lubisz to i tamto. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, stronko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów. A ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, stronko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów. A ja znowu mam gastro, palę to światła gasną.
I tak a propos, tu nie płonie kokos, tylko T H C w czystej postaci. Nie bierzcie przykładu z tamtego ćpuna, co się poniża. Drodzy kamraci, zapalmy lepiej od natury skuna. Tło robi z głośnika, stara melodia, dym obraz zasłonił. Nikt tu nie szura, tak jak to mówią. Spokój, harmonia, dym w duszy, a w płucach wiesz co się kruszy, co dobrze mi służy. Słonko czy w burzy, fajnie przy rapie się w dymie zanurzyć, trawuchą na sucho się lubię odurzyć.
Bo ja ziomuś nie wiem co. Palę to światła gasną, pali to całe miasto. Bo ja ziomuś lubię to. Zieleni smak, ty znasz to, lubisz to i tamto. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, stronko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów. A ja znowu mam gastro, palę to światła gasną. Ja bracie chcę być wolny tu, gdzie szare życie las, stronko by nigdy nie zgasło. Ona jest ze mną, ty bądź zdrów. A ja znowu mam gastro, palę to światła gasną.